Tak, branża klienta ma znaczenie. Niektóre branże promują się od wielu, wielu lat i te serwisy już mają e, kilkanaście, kilkadziesiąt miesięcy prac firm pozycjonerskich, także one będą z natury e, lepiej oceniane niż te, które dopiero zaczynają. Także te branże będą trudniejsze, to są takie mm, duże branże jak meble, jak odzież, ale też, co jest ciekawe, kilka lat temu był taki boom na przydomowe oczyszczanie ścieków, gdzie ci, którzy pierwsi zaczęli pozycjonować, bardzo szybko się wbili do top dziesięć, nawet do pierwsze trzy pozycje zajęli i trudno było ich wygryźć. A ci, którzy pół roku później czy rok później zaczęli się promować, to trzeba było naprawdę długo walczyć, żeby ich wprowadzić do top dziesięć. Także branża ma znaczenie.